Założyliśmy firmę TaxAGroup w 2008 roku. We Wrocławiu jesteśmy jedną z większych kancelarii doradztwa podatkowego. Aktualnie mamy 45 osób na pokładzie, 3 wspólników założycieli. Wszyscy czynnie pracują. Cały czas zwiększa się nasz zespół, więc to nie jest tak, że jest stagnacja. I mamy taki malutki oddziałik w Warszawie. Chcemy rozbudować naszą firmę w ten sposób, żeby ona miała oddziały w innych miastach. W 2018 roku byliśmy 12. firmą w rankingu firm doradczych w Polsce. Doradca podatkowy to jest taka osoba, która jest bieżącym wsparciem dla właściciela firmy, dla jego służb finansowych, czyli osoba, która jest w stałym kontakcie i potrafi w każdej chwili pomóc w zakresie prawa podatkowego i prowadzenia tej firmy. Mamy klientów, których obsługujemy latami, znamy ich od podszewki, pomagamy im na bieżąco, często wyprzedzamy ich potrzeby i często wyprzedzamy ich możliwości. Obsługujemy klientów z bardzo szerokiego wachlarza dziedzin, bo mamy uczelnie, szpitale, samorządy, mnóstwo firm rolniczych, obsługujemy kościoły, obsługujemy instytucje kultury, obsługujemy w zasadzie chyba największe sieci deweloperów we Wrocławiu. Szkolimy syndyków, szkolimy komorników w skali całego kraju, szkolimy księgowych na terenie całej Polski generalnie. Bardzo lubię przekazywać wiedzę i lubię, jak inni też z tego mogą czerpać. Generalnie 90% klientów to są klienci z polecenia. My nie mamy klientów z ulicy. Tak samo działa BNI. Ja w zasadzie po 2 tygodniach funkcjonowania w tej organizacji stwierdziłam, że to jest po prostu rewelacyjne miejsce, szczególnie dla takich biznesów jak mój, czy dla biznesów pokrewnych i dlatego, żeby poznać mnóstwo ciekawych ludzi też z różnych innych branż. Każdemu klientowi, który ma zapotrzebowanie jakiekolwiek, mogę pomóc, ale też mogę pomóc każdemu członkowi BNI, jeśli tylko go dobrze poznam, przekazać rekomendacje i wprowadzić go właśnie do obsługi jakiegoś klienta. To, co się wydarzyło przez rok mojego funkcjonowania w BNI, to jest też mnóstwo nauki. Można wymienić te informacje, doświadczenia. Można zobaczyć, że ktoś jest dokładnie w takiej samej sytuacji i nie zostaje sam, tylko ma wsparcie. To poczucie takiej pewnej tej jedności też ma duże znaczenie.